Dzień dobry, czy są to jakieś konta, na których mogę otworzyć paczki za elitę? Panie i panowie, dzisiejszy odcinek jest, znowu to mówię, ale jest naprawdę przepotężny, bo mamy trzy konta z elitą, dwa z elitą 1, jedno z elitą 3. Zaczynamy od konta z elitą 3 od Kojotsa, u którego ostatnio otwieraliśmy mnóstwo paczek na tocy. Też oczywiście linki do wszystkich fanpage'y macie w opisie na dole, a wy koniecznie stawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. Jak sami widzicie, nadal są tocy do trafienia z Premier League. Kiedy ja to wrzucę, pewnie już będą tocy z Bundesligi albo z innej ligi, nie wiem, która wyjdzie. No co, no lecimy z pikami, tak? Lecimy z pikami u Kojotsa. Liczymy na to, że trafimy mu coś naprawdę fajnego. Ostatnio trafiliśmy mu Zachy Andersona, także może jakiś Van Dijk czy ktoś, nie wiem, zobaczmy. Pierwszy pik przed nami i któż się pojawi, to będzie Robertson i Jamie Vardy. Bardzo fajne karty, bardzo przyjemne karty, tylko kto by mu się bardziej przydał, to mnie teraz zastanawia. Wiecie co, wezmę mu Robertsona. Wezmę Robertsona z racji, że wydaje mi się, że jest bardziej grywalny po prostu i się łatwiej wpasuje do jakiegokolwiek składu tak naprawdę, więc spoko. Robertson spoko, może być lepiej, może być o wiele lepiej. Drugi pik przed nami, Kovacic. Ostatni pik przed nami za Elitę 3. Jej, Trent, Wan-Bissaka, Alisson.
Dzwoni debil, dzwoni.
Dobra, nie odbiera, trudno, biorę Trenta. Trafiliśmy Trenta, on jest dobrym pikiem, wydaje mi się, że się nie obrazi, jak wezmę Trenta, bo z wszystkich statystyk chyba jest najlepszy, więc mogło być lepiej, <laughs> mogło być chyba lepiej, ale no trudno, wiecie co, trudno. Mamy też paczkę z Totsem z Premier League, o tym właśnie zapomniałem powiedzieć, też jest paczka z Totsem z Premier League. Dajcie mi w ogóle znać, co wy trafiliście za FUT Champions za piki, to mnie też bardzo ciekawi, bo jednak ten okres pików to jest jeden z ważniejszych okresów chyba w całej FIFA, więc no warto było wbić, mi się wydaje, tego Golda dwójkę chociaż. I zobaczmy, czy trafimy jakąś tutaj może niebieską kartę, są ekrany, czyżby Team of the Season? Nie ma nawet walkoutu, no wiecie co. Argentyna, Banega, serio? Co, trzy paczki do końca. Pierwsza paczka i ostatnia paczka za 100 tysięcy monet przed nami. Ekrany muszą być, są ekrany, muszą też być niebieskie flary, są niebieskie flary, tylko żeby to nie była Liga Arabska. Okej, może być, może jeszcze jakiś walkoucik oprócz niego? Nie, Sommer, okej. I teraz, panie i panowie, lecimy najpierw z paczką z jednym tocem, z tocem niewymiennym z Premier League, którego nam Grzegorz zostawił, także bardzo mu za to dziękujemy. Piłkarz Team of the Season Premier League, niewymienny. Niech to będzie ktoś dobry, naprawdę życzę, żeby to był ktoś bardzo dobry. Spójrzmy. Jaka to będzie flaga? Jaka to będzie flaga? Mahrez! To jest, moi drodzy, Mahrez. Jezu, jak ja mu zazdroszczę teraz. Takiego Mahreza naprawdę bardzo chciałbym trafić. Riyad Mahrez, 95 overall, na pewno mu się przyda. Jestem w 100% pewien, że mu się ten Mahrez przyda. Kozacko, naprawdę kozacko. No i co? No i paczka z trzema tocami, moi drodzy. Paczka z trzema tocami. Lecimy. Może być jeszcze jeden Mahrez, naprawdę. Nie obraziłbym się, gdyby był jeszcze jeden Mahrez. Ale lecimy, no co, no jest Team of the Season i teraz znowu, jaka flaga tym razem? To jest Mane, o kurde, to jest Mane. To jest Sadio Mane 90 ile? 98.
Grzegorzu, mój kochany. Nie ma za co. Ja pierdzielę, Mane 98. To chyba z dwie bańki kosztuje, jak nie więcej. O kurde, a tam może być ktoś jeszcze nawet. Ktoś jeszcze może być w tej paczce. Richarlison, o kurde. Grzegorzu, mój kochany. Co ja właśnie zrobiłem? No to, moi drodzy, jest zarobiony. Mane, moi drodzy, Mane. Dwie bańki. Richarlison. Półtora bańki. No i Henderson, żeby było śmiesznie. No i słuchajcie, po tych jakże wspaniałych nagrodach u Grzegorza jesteśmy na koncie z Elitą 1. Na koncie z Elitą 1 to Tomka 601, także dziękuję mu bardzo za udostępnienie swojego konta. No i co? No i przechodzimy od razu przechodzimy do pików. Pików za Elitę 1 od razu muszę to przypomnieć, to jest jednak Elita 1. Zacznijmy od piku środkowego. Zobaczmy, czy będzie coś to zmieni? Traore? Traore? To nie jest najlepszy pik, ale liczmy na to, że teraz będzie szło wszystko w górę. Wszystko będzie szło w górę, na pewno, na 100%. Rashford. Rashford 94 już jest troszeczkę, troszeczkę lepiej. To jeszcze nie jest to, ale jest troszeczkę lepiej. Rashfordzik. Okej, mamy dwóch skrzydłowych. Teraz może jakiś De Bruyne, jakiś Van Dijk, jakiś Mane, jakiś... Ale... Dobra, zacznijmy najpierw od 4 złotych paczki piłkarzy Premier League, także to jest paczka za SBC, o ile się nie mylę, więc zobaczmy, spójrzmy, czy będą ekrany. To jest nawet jeszcze są ekrany. Czy to znaczy, że będzie to Team of the Season? Nie. I będzie to Zaha. To będzie Zaha. Okej, dzięki, dzięki Sports. Bardzo, bardzo zabawne. Przezabawne bym powiedział nawet. No i dobra, no i zostały nam same najlepsze paczki, bo zostały nam dwie paczki za 100K i dwie za 125, także potężny zestaw, naprawdę potężny zestaw. Pierwsza paczka za 125K właśnie wlatuje. Są ekrany, chyba, jeśli dobrze widzę, są ekrany, to będzie Team of the Season, nie będzie Team of the Season, a będzie to ekranik z Argentyny, czyli to pewnie będzie Banega, tak? Banega. Okej, także pierwsza paczka taka do zapomnienia raczej do zapomnienia, kolejna paczka za 100K. I może teraz muszą być ekrany, są ekrany, może niebieskie flary. Nie ma niebieskich flar, nie ma walkoutu. Nieszczęśliwie na razie coś <laughs> nieszczęśliwie te wszystkie nagrody coś idą. Canales 8-4, Jezus Maria. Pierwsza z paczek za 125K, wydaje mi się, że chyba są niewymienne. Tak mi się to byłoby znaczy logiczne, żeby były niewymienne. Nie ma walkoutu. O mój Boże. Co jest nie tak z tymi paczkami? No dobra, liczmy na to, że następna paczka będzie zawierała co najmniej walkout, bo na razie, żeby nie było ani jednego walkoutu, to jest to co najmniej podejrzane, ok? Co najmniej podejrzane. Dwie paczki z trzema tocami w Premier League. Dobrze wiecie, co trafiliśmy przed chwilą na poprzednim koncie. Nie muszę mówić nic więcej. Przejdźmy do tej paczki. Po prostu przejdźmy do tej paczki.
I to już musi być coś dobrego, naprawdę. To co było w tych nagrodach, to był dramat. Także może jakaś fajna flaga. Anglia, <laughs> SP, to jest Henderson, no. Okej, no chyba dobrze, nie? No nie wiem, no ja bym nie wiem, jak bym zareagował, gdybym kiedykolwiek bił elitę, ale Henderson tak sobie mi się wydaje. Kowačić, <laughs> o kur... Okej, ostatnia paczka przed nami, moi drodzy. Bardzo dziękuję Tomkowi za udostępnienie konta. Mam nadzieję, że ostatnia paczka wynagrodzi nam to wszystko, co przed chwilą widzieliśmy. Także spójrzmy, jaka to będzie flaga. Jest Team of the Season i jaka to będzie flaga, tylko nie Anglia. Robertson. Nie wiem, może przez to, że na poprzednim koncie było po prostu o wiele lepiej. Tak teraz mi się wydaje, że jest troszeczkę słabo, ale zobaczymy, może być jeszcze Richarlison w tej paczce. Tego mu życzę. Soyuncu i Henderson. Okej, także. I słuchajcie, ostatnie konto na dzisiaj, konto Krzysia, Rainbow Warrior. Zacznijmy tym razem może od ostatniego piku, może to coś zmieni. Może ostatni pik sprawi, że będzie Kovacic, Alisson. To środkowy pik w takim razie, no nie wiem. Spójrzmy, no. <laughs> Giovinco. Nie spodziewałem się, że wezmę Totsa z arabskiej ligi, a nie z angielskiej. Serio, Boże, dobra, ostatni pik, nie patrzę nawet, nie patrzę. O kurwa. Będziemy mieli gwarantowanego Totsa po raz kolejny, także bardzo miło ze strony Krzysia, że go zostawił. Nie wiem, czy chcę w ogóle mówić Krzysiowi, co trafił za piki, bo to było... W sensie on dopiero co wstał i ja nie chcę mu psuć dnia na sam początek. W sensie no... Jak wy byście się czuli, gdybyście wbili Elitę 1 i najlepszym pikiem byłby Alisson, a pozostałe dwa piki to byłyby piki z Ligi Arabskiej, podczas gdy są możliwe piki z Team of the Season do trafienia, z piki z Premier League do trafienia. No ja bym się zasmucił, ja bym się naprawdę zasmucił i znowu nie trafiamy ekranu w parce za 15 tysięcy monet. Tu macie skład, jaki on wbił tę Elitę 1, no takim składem wbić Elitę 1, no aż trzeba, ale nie ma ekranów nawet, no co to jest? Istny dramat, dwie paczki za 35 tysięcy monet, zobaczmy, może, nie wiem, może te paczki, nie ma ekranów. Ale no co, no tak to bywa, no raz się coś trafia, a raz się czegoś nie trafia, no tak to wygląda. Ostatnia paka za 100K i lecimy do toców, także może jakiś totsik tak teraz mógłby wlecieć, taki, no jednak wiecie, no paczka za 100K, dużo toców do trafienia. Są ekrany, może niebieskie flary wreszcie, <laughs> nawet walkoutu nie ma, Boże. Widać już stąd, że w paczkach z tocami nie będzie totalnie nic i to jest aż przykre, bo to serio widać. Masakra. Paczka z tocem Premier League właśnie się otwiera, jest to toc niewymienny, więc liczmy na to, że może tutaj coś wleci. Wreszcie mamy flary Team of the Season i zobaczmy Hiszpania? To kto to? A Traore, znaczy... No spoko karta, no w sensie, no nie mówię, że źle, ale mogło być lepiej. No mógł być, tak równie dobrze mógł być Soyuncu albo Henderson, więc ten Traore aż taki zły nie jest. Wydaje mi się, że może mu się przydać. Mam taką nadzieję, że mu się przyda. Trzy tocy z Premier League. Pierwsza paczka się otwiera i naprawdę jej tak nie wolno robić. Elita 1 została wbita. Dajcie mu coś, coś co jest dużo warte, naprawdę.
Dobra flaga, tylko nie z Anglii. Jest z Anglii, to niech to będzie chociaż Rashford. Jest Rashford, dobra, jest Rashford. Nie wiem, ile on kosztuje, ale co najmniej pół miliona. Jestem pewien, że co najmniej pół miliona Rashford kosztuje, więc wreszcie coś mu siadło. Naprawdę bardzo dobrze, że coś wreszcie jest na tym koncie. Ktoś jeszcze może jakiś Richarlison? Nie, Soyuncu i Traore, ale na szczęście wymienny. Otwieramy ostatnią paczkę na dzisiaj. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że w ostatniej paczce również coś wleci. Trzymam kciuki, naprawdę trzymam kciuki, żeby coś wleciało. Proszę was. Anglia. PO. Trencik. Trencik 9,5, no. Kosztuje on też chyba pół miliona, więc no. Okej, Trencik, słuchajcie, no Trencik tutaj się nam pojawił. Vardy! Ej, kozak! Trencik i Vardy to już jest kozak, bo Trent kosztuje, już wam mówię, Trent kosztuje 400k, a Jamie Vardy kosztuje ile? 700, to z milion co najmniej wyciągnięty z tej paczki, więc nie ma tragedii. Także jeszcze raz bardzo wam dziękuję za oglądanie, dziękuję chłopakom za udostępnienie mi kont. Wszystkie linki do fanpage macie oczywiście w opisie kanału, a wy zostawcie oczywiście łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, do usłyszenia, no i na razie.